To, co poprawia jakość mojego życia, to umiejętność przyznawania się do tego, że nie miałam racji, że się pomyliłam, że źle oceniłam, że źle pomyślałam, rozeznałam, usłyszałam, cokolwiek. Jeżeli cokolwiek zrobisz źle, przyznaj się. My często myślimy, że jeżeli przyznamy się do tego, że źle coś zrobiliśmy, to nam się wydaje, że wtedy jesteśmy głupsi, że wypadamy źle, że ludzie na nas źle patrzą, ale przecież popełnianie błędów to przywilej, który prowadzi nas do wzrostu, do rozrostu, do tego, że stajemy się mądrzejsi, że robimy się bardziej dojrzałymi, tak? Więc ja chcę przyznawać się do swoich błędów, chcę mówić, pomyliłam się, tak? Źle na to spojrzałam, myślałam, że będzie inaczej, tak? Dlatego, że nie dość, że sama się uczę na własnych błędach i to powoduje większą moją dojrzałość, to też to rodzi wdzięczność we mnie za to, że mam kolejne lekcje, że Bóg mnie ćwiczy, że widzi we mnie dobrego ucznia, takiego godnego zaufania, którego można uczyć, który nie będzie się przejmował tym, że coś mu nie wyszło, tylko będzie mówił, wow, już na zawsze zapamiętam to i nigdy tego błędu nie popełnię. A nawet jeżeli popełnię, to wow, widać potrzebowałem tego, żeby to gdzieś umieścić głębiej we mnie. Jestem i będę bardzo się starać w moim życiu być wdzięczną za błędy, które popełniam i będę wyciągać z nich wnioski i będę dobrym uczniem w swoim życiu.